Siema, siema. Dziś oglądacie Wojtek T V. Dziś otworzymy sobie paczkę związaną bardzo mocno z Harrym Potterem. Więc yy, my się widzimy, jak już będzie otwarta. Więc pa. Więc jak widzicie, otwarliśmy już. Teraz jeszcze otworzymy z folii. Więc otwieramy. O, przepraszam za bujanie. Okej, to jest to. Więc teraz po-, wyciągniemy je po kolei. Okej, więc wyciągamy. Jest to bardzo ciężkie, ale powiem wam... A, może najpierw opiszemy pudełko. Dobrze. To... Ja ci <laughs> tu już książki. E, dobrze, to mamy tutaj ilustrację. Tu mamy pewnie chatkę Hagrida, Hogsmeade, czy tam stację Hogsmeade. E, dalej. Hogwart jest. O, tu mamy Hogwart. A tu? Ciężkie to jest. Boisko do Quidditcha jest. Fajny, bardzo fajny akcent. Okej, a teraz jeszcze wyciągniemy te książki. A się już się przewróciły. Zobaczymy je po kolei. Tutaj jest kamień filozoficzny. Przewracają się tam dobrze. E, kamień filozoficzny. Jak widzicie, twarda oprawa. Tak wygląda. A tak z tyłu wygląda. To jest jedna z sów, która przynosiła mu tam listy. Dobrze. Dalej Komnata Tajemnic, e, Bazyliszek, Fawkes, Harry z mieczem. I tu jest Ginny. Gdyby ktoś nie zauważył, to jest Ginny. A z tyłu mamy Zgredka. Jest Zgredek. Bardzo fajny. No, ładne te książki, bardzo ładne. Dobrze, dalej. Więzień Azkabanu. Harry Potter wyczarowujący swojego patronusa i tam z tyłu mnóstwo dementorów. A tu mamy błędnego rycerza. Okej.
Tutaj czara ognia, no tu już się robi grubsza sprawa. Okej. Tak wygląda z przodu. To jest na pewno smok nawiązujący do y, turnieju trójmagicznego. Harry na miotle, który musi złapać złote jajo. A tu jest nasze trio. Ron, Harry, Hermiona. No, okej, dalej. Zakon Feniksa. Tak wygląda. Tu jest Hogwart i oni lecą na testralach. A tu mamy profesora Snape'a. Z tyłu jakaś świeczka. No, fajne. Fajne, bardzo fajne. Eee, Książę Półkrwi. Dumbledore, Harry. Podczas zdobywania Horcruxów. Mm. I tutaj jest Draco Malfoy. I ostatnia księga zwieńczająca całą historię, czyli Insygnia Śmierci. Harry naprzeciwko, sami wiecie kogo. Z tyłu na motocyklu razem z Hagridem są. Lecą. Okej. Okay. Przesunę wam jeszcze te wszystkie książki tu. Nie wiem, czy się zmieszczą w kadrze. Raczej nie. Nie wiem, czemu tak myślę, no ale no, nie mieszczą się. No dobra, to no. Lepsze to niż nic. No, tak wyglądają. A, źle ustawiłem, patrzcie. Co ma być? Tak. Ale książki bardzo mi się podobają. Wydania tych książek. To wydanie moim zdaniem jest najładniejsze. Tu dwie pierwsze ustawię tak. Moim zdaniem to wydanie jest najładniejsze. Czytałem już Kamień Filozoficzny i bardzo mi się podobał, więc fajnie będzie przeczytać całą, in, całą serię do końca. Więc zobaczmy, co jest w środku samych książek. Więc weźmiemy na przykład Komnatę Tajemnic, bo jej nie czytałem. I sprawdźmy, co tu jest. Strony, no jak zawsze, są ładne, białe, ale nie ma ilustracji. A czy na początku jest jakaś ilustracja, bo pisało, że jest mapa? Jest mapa. To wam zrobię zbliżenie. No, Hogwarts, Szkoła Magii i Czarodziejstwa. To jest. Tej ostrości nie łapie. Stacja w Hogsmeade.
A, tu samo Hogsmeade, stadion Quidditcha. Tu co jest? Szopa na miotły, zamek Hogwart, wieżba bijąca, chatka Hagrida, cieplarnie, zakazany las. No ładnie ta mapa wygląda. A na stronie jeszcze pisało, że w, w pierwszej części będzie coś na końcu. No zobaczmy, czy jest coś na końcu. O, patrzcie, jest. J K Rowling z akt personalnych. To jest jej zdjęcie. No i te akta. A tu coś... A, tu jest reszta tomów. A tu spis treści normalnie, nie? Okej. To podsumowując, bardzo polecam to wydanie. Nie jest za tanie, ale jest bardzo fajne. E, no i to tyle. Więzień Azkabanu jest... Na kamerze jak oglądałem, to był dużo chudszy. O. A tak to wygląda. W rzeczywistości jest trochę grubszy, ale nie jest aż taki gruby jak na przykład Zakon Feniksa. Więc yy, no, to tyle. Widzimy się w nowych filmach. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. No i do widzenia. Pa!